Cześć, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Ignacy i witam was kolejnego dnia. Słuchajcie, moi drodzy, mam fajny dzisiaj dzień. Eee, na dobrą sprawę <laughs> bardzo szybko dzisiaj wstałem. Znaczy, o Jezu, dobra, nie będę tego tematu zaczynał, bo moje bardzo szybkie wstawanie to pewnie u was wywoła śmiech na, e, na, śmiech na sali i uśmiech na twarzach e, w momencie, kiedy sobie to oglądacie. Dobra, wdrożmy się na początek w grę, co się zadziało. Który jest dzień? Drugi, dobra. Ledwie wykonałem parę ruchów. Aha, i tutaj było easy mode, jak pamiętam. Dobra, gramy wokialem. I mamy Spyglassa. Okej. Tutaj mamy jeszcze jeden zamek i tutaj mamy jeszcze jeden zamek. Tu był jeden garnizon ze śmiesznym garnizonem wewnątrz. Zakładam, że wrogowie mają pewnie z pięć sześć zamków i będą po prostu stali jednostkami, więc im dłużej będzie grał, tym pewnie będzie ciężej. Dlatego moim pomysłem na rozgrywkę będzie ich zaraszowanie. Jak ich zaraszować? Zróbmy sobie ekonomię i widzę, że ją zacząłem robić. I teraz tak, z którego zamku wyślemy ofensywę? Myślę, że z tego, w drugiej kolejności z tego zamku. Ten zamek zakładam, że będzie trzeci, jeśli chodzi o ofensywę, więc w tym zamku zaczniemy robić budynki pod ofensywę. Za moment pogadamy, mam dzisiaj kilka rzeczy do omówienia. O, ktoś do mnie pisze na Facebooku, dobrze, na Messengerze widzę. To co, cmentarz. I tak jest potrzebny, i tak. Teraz tak, który zamek jeszcze chciałbym mieć jakąś ofensywę względną nim? Ty, cmentarz. I teraz tak, ty idziesz w marketplace. O właśnie. Przepraszam, że używam strasznie dużo wtrąceń z języka angielskiego, ale jak ja się uczyłem grać w Heroesy, to, to one były tylko po angielsku. E, więc nauczyłem się po prostu po angielsku w większości gry. Dlatego ja bardzo często po prostu będę używał zapożyczeń e, z języka angielskiego i wtrącał takie swoje makaronizmy. Myślę, że i tak względnie rozumiecie, o co chodzi. E, właśnie, już wam powiem, dlaczego dzisiaj jestem taki zakałapućkany z robotą. E, ano dlatego, że rano mój przyjaciel serdeczny Tomasz Gimper Działdowy zadzwonił do mnie, poprosił o pomoc, bo wprowadzał się do mieszkania swojego i tam jeszcze jakaś część mebli przyjechała, więc e, podjechałem do niego mu pomóc trochę z, z wnoszeniem tego. Ale dajemy radę, dajemy radę. Dobra, tutaj też kryptę. Ok. Więc po prostu dzisiaj, dzisiaj od rana jestem, że tak powiem, już na nogach i, i wdrożony do działania i do, i do pracy. Dobra, zróbmy kuźnię, żeby tego kamienia jakoś nie forsować strasznie. Może mi się przydać jutro. E, dobra, więc mówię, od, od rana... Weźmy to. Opcja zamienienia tego na szkielety będzie bardzo kusząca, jeżeli uda się to jakoś skapitalizować w sensowny sposób. Dobra, weź sobie szkieletury i jedź tutaj, jest kolejna rtęć, tam będą kamienie jakieś jutro ewentualnie. Tutaj może jakiś kamień? Nie, rtęć też. Patrzcie, ile tych kopalni jest otwartych, więc ewidentnie gra nam daje taki easy mode na starcie, żebyśmy mogli po prostu zrobić ofensywę od razu we wrogów, więc no dobra, taki rozumiem, że jest zamysł scenariusza, więc e, na tym się skupimy. Ten zameczek. Gildie magów będą potrzebne dwie. Dobra, teraz przekminmy to. Jak to chcemy zrobić? E, czy mogę jakiś zastępczy zrobić budynek tutaj? E, mogę teoretycznie, mogę tutaj marketplace zrobić, ale to później moje jednostki na pewno. Nekromatron bym mógł, ale też wymaga gildii magów, czyli dwa razy po kamieniach będzie jechane.
Okej, um, dobra. O, jak jesteśmy jeszcze na początek, widzę, że trzy minuty poleciały. Słuchajcie, od dzisiaj rozpoczynamy sporo ofensywę, hmm, czyli od dzisiaj do końca weekendu na pewno. E, dzisiaj wchodzi Azeroth Warsy i zmieniamy trochę terminarz, to znaczy ten odcinek będzie o piętnastej trzydzieści, następny, czy już jest o piętnastej trzydzieści, jak to oglądacie, następny jest siedemnasta trzydzieści chyba Warcraft, a potem dziewiętnasta trzydzieści pewnie będą kolejne Heroesy, a, i dwudziesta trzydzieści Portal, więc będzie już teraz po cztery materiały dziennie. Dajcie znać, czy za dużo, czy za mało. Widziałem, że tam część osób odpowiedziała mi na to, dlatego teraz po prostu wolę powiedzieć na początku materiału, bo zwykle przez ten początek materiału więcej osób słucha, <laughs> dlatego warto zwrócić uwagę na początku materiału na takie rzeczy, więc dobra, tu jest Gildię Magów. Teraz pytanie, czy chcę się forsować i spróbować robić którąś... Chyba bym chciał, wiecie, wolę sprzedać coś, bo tych surowców ja będę miał sporo, a da mi to szansę, że jutro będę mógł zrobić ee, ratusz, chociaż w jednym mieście, więc już będę miał jakiś sensowniejszy przychód, a tymczasem po prostu kontynuujemy naszą rozgryweczkę. Dobra, ty tutaj podbiłeś akurat w tą stronę, to niekoniecznie najrozsądniej. Dobra, tutaj jest rtęć, kamień, dobrze, kamień się przyda bardzo. Teraz tak, zabij mi te kopalnie, teraz ty, tant, w tą. To oni się tak pozamieniali miejscami? No, pozamieniali się mi... A nie, bo wokiel jest z środka. To czy ja spieprzyłem? Dobra, spoko, to po prostu ich zamienimy zamkami, nie ma problemu dla mnie większego. Okej, o tutaj widzę jakiś hajs. A to będzie dopiero jutro. Dobra, w takim razie zaczniemy od tego zamku i od ratusza. Wiem, że mógłbym na mauzoleum się skupić, ale no kurczę, wolę jednak, wolę jednak tak myślę, mieć to mauzoleum potencjalnie. A tutaj Gildii Magów nie postawię. A dlaczego? Aha, bo to mam dwa tysiące. Dobra, to targowisko. Coś jeszcze tutaj mogę postawić w takim razie? Zamiennik jakiś tańszy? Nekromatron, zawsze przydatny. I jutro mamy cztery ka przychodu, czyli możemy zbudować mauzoleum. Okej, spoko. Mi to pasuje. Dobra, pójdźmy w tą. Są i lisze. Dobra, oczywiście, że je forsujemy, tylko dajmy smoka sobie na środek. Eee, dobra, ty zasuwaj tutaj. Jest szósty dzień. I myślę, że zbadaliśmy sporo. Nie, nie zbieraj ich jeszcze, bo to są pieniądze, które można wydać. I teraz tak, bo w konserwatorium gryfów możemy wygrać anioły. I to jest, słuchajcie, jedna z niewielu rzeczy. Czekajcie, zobaczę, czy coś... E, patrzę, co się wyczynia. E, to jest jedna z niewielu rzeczy, kiedy by się to nie opłacało, bo zamieniając generalnie siódmopoziomowe jednostki, mamy szansę zamienić je na smoki. Chyba z hydr, smoków no, czerwonych, czerw- złotych, e, zamieniamy na hydry, na smoki kościane, ale anioły, tytany i diabły są zamieniane na normalne szkielety, więc to nie jest takie przydatne, ale znowu posiadanie aniołów w armii jest zawsze miłą rzeczą, od choćby dlatego, że są szybkie i dobre, a z fortem na wzgórzu będą jeszcze szybsze, jeszcze lepsze. No oczywiście dochodzi problem morali na nich wtedy, ale to nie jest chyba jakiś największy problem. Dobra, teraz ty. E, mauzoleum, jasne. Teraz tak, ty też możesz chyba mauzoleum sforsować. Nie, nie możesz.
Niestety. Eee, I co? No to nekromatron. Jak nie wiesz, co zrobić, to rób nekromatron. To na pewno. W ogóle nie było żadnych walk, nie wiem, czy zauważyliście. To będzie chyba pierwsza walka, jaką rozgrywamy tymi bohaterami. No dokładnie. Po to stawiamy smoka na środku, żeby mógł dolecieć sobie do e, wroga. Dobra, podlećmy szybciutko. Dobra, papa. Jesteśmy na swojej ziemi, więc mamy też zawsze te plus jeden ruchu. Lisze weźmiemy, tysiąc sześćset, ale myślę, że się opłaci. Zaawansowana dyplomacja, ok, biorę, biorę w ciemno. E, kopalenki mamy. Tamtych zombiaki trzeba jeszcze pójść pogonić. Zbieraj to i gnaj w tą stronę. Zobaczymy, co tam się znajduje. Ty zbierz to. Zbierz to. I podjedziesz tutaj na południe. Dobra, myślę, że fajnie. E, tutaj kamieniołomu nie zebrałem od tej strony. Dobra, to i tak będzie w tą stronę trzeba pojechać. Wokialem pojedziemy i... A to było na południe. Dobra, okej. Okay. Ty, zamku, cytadelę. Na pewno. Żeby tych jednostek chociaż trochę było. I teraz tak, ty, zamku. No nekromatron. Cóż innego, moi drodzy. Tutaj nic nie możemy zrobić sensownego, przynajmniej skończmy turę. Kawalerzysta. O Jezu! To niekoniecznie jest najlepsze. Podjedź jeszcze tutaj, weź armię. Grzej tam. Teraz tak, ty, mój drogi, jedziesz w tą stronę, a ty, moja droga, co te zombiaki? Są darmowe to, że no nie darmowe, ale są, że tak powiem, z innej puli jednostek, więc możemy je wykorzystać. Nie, na, pół, na północ pojedziesz. Tu są zombiaki, widzę, do walki. Widzicie tutaj po nogach, jakbyście się przyjrzeli, to możecie skojarzyć, że to są zombiaki. E, więc tak polecam na takie rzeczy zwracać uwagę. Targowisko. Jeżeli nie wiesz, co zrobić, to zrób targowisko. Postarajmy się nie wydać kamienia, to może jutro sforsujemy sobie zamek w tym miejscu. To no, bym zbudował, ale nie chciałbym forsować się na kamieniu. Zróbmy tutaj też kuźnię. I jutro postaramy się zamek czy ratusz. Zobaczymy. Chyba ratusz, bo ratusz da nam szybszy przychód czegokolwiek w krótszym czasie, a zamek nie jest nam niezbędny tak szybko. On jest nam potrzebny do Kapitolu, a Kapitol i tak prędzej czy później mieć będziemy. Fala śmierci, no to niekoniecznie mi pomożesz z tym czarem tutaj, chociażbym pewnie tą walkę wygrał. No, raczej tak. A więc spoko. Dobra, zrzućmy to wiadomość, bo widzę, że mi cały czas wisi na telefonie. Wolę spojrzeć zawsze na takie rzeczy. Zombiaczku, zapraszam tutaj. Mam też bohatera, więc mam zawsze te statystyki, ten, te parę procent zadawanych obrażeń więcej we wrogów. To jest wieża, więc oni zapewne czeka, czekają na dobrą sytuację. Na wieży komputer zwykle czeka. Idź tutaj. Dobra, względnie ok. Teraz tak, pójdź tu. No i to jest niekoniecznie najlepsze na świecie. Zróbmy tak. Dobra. Trochę sforsowaliśmy, że on musiał iść się tutaj. No szkieletów nam spadnie na pewno troszkę. Nie, to jest ósemka. Okej, to od północy w niego. Żeby podsunąć ich pod zombiaka tego, żeby ten zombiak miał możliwość zawsze zareagowania. No i teraz ty tutaj wjedziesz.
Dobra, szkieletów no niestety spadnie, ale zawsze to jest jakaś walka, prawda? Poza tym szkielety w tak początkowej fazie rozgrywki dosyć szybko mo- mogą się zwrócić, tak wiecie, jedna większa bitwa i to jest kilkaset szkieletów, które mogą nam wpaść, więc tym się jakoś straszliwie nie przejmujemy. Przynajmniej według mnie dwadzieścia szkieletów mogło być lepiej. szesnaście szkieletów, okej. No to zobaczcie, praktycznie bez większych strat. To są kolejne kościeje, mnóstwo, myślę, że tak. Mogłem zebrać trochę wojska po drodze, zanim na nich podszedłem, ale nie przesadzajmy, nie przesadzajmy jakoś straszliwie. E, taki tematyczny odcinek to, to poruszymy w następnym odcinku. Mam pomysł, jak zrobić taki fajny w miarę taki vlogowy, przegadany odcinek, ale to wam podrzucę w następnym odcinku, o czym chciałbym powiedzieć. Defendy dwa razy. Tego Ugana oczywiście skorzystałem ze swojego ruchu. Dobra. W tego uderz. A mogłem w tego. Niepotrzebnie. Dobra. piętnaście do piętnastu. Ok, czyli wychodzimy na zero z tych walk. E, zaawansowana nekromacja i trzy nekromatrony. To jest zawsze plus. E, więc mówię, następny odcinek na dziewiętnastej trzydzieści będzie taki przegadany. Postanowiłem, że ten wolę zrobić taki bardziej pod grę, bo jest to początek rozgrywki i wydaje mi się, że trzeba się skupić troszeczkę na tych ruchach. Dobra, tak jak mówiłem, tutaj zrobimy ratusz mimo wszystko. E, czy tutaj coś mogę zrobić w takim razie zamiennik jakiś tańszy? Oto. Dobrze. I jakiś hajs potrzebujemy zebrać, a zbierzemy hajs. Dobrze, okej. Jest, jest, jest sprawnie, jest sprawnie, moi drodzy. Okej, zbierz tą, a to zbierz, zbierz to. No i gnaj w tą stronę. Nie, no to jedziemy prosto w te zombiaki. Może ewentualnie dobierzemy coś wojska. Dobra, ty weź hajsy teraz, bo będą mi bardzo przydatne. Jakby jeszcze jakaś dwójka tutaj wpadła, to było w ogóle super. Niestety tylko jeden, ale też damy radę. Teraz tak, ten zamek. Eee, ratusz, mimo wszystko. I cytadelę tu zrobimy. Dobra. Już mamy dwa zamki z w miarę przyjemnym przychodem armijnym. Ty już tutaj możesz coś zrobić. No mógłbyś coś wziąć armii stąd. Co tu mamy, co by się przydało? Lisze. Trzy lisze chyba wezmę, czy dwa? Dwa. A wampirów? Trzy. A kościaków? Dwadzieścia tylko. Weź dwadzieścia kościaków. I tych sforsujemy. Będzie kolejny ten artefakt, mamy chyba już dwa w tym momencie. Tędy przejedź, bo to zawsze pieniążek. No i ty jedziesz te zombiaki pobić. To akurat nie ulega żadnej wątpliwości dla mnie. Zanim zaczniemy to budynki, zamek. Dobra, zaraz pozbieramy surowce, więc yy, zaczekajmy. Nie, nie potrzebujemy was. Uch, tutaj się walki zaczęły. Dobra. Teraz ty sforsujesz tą walkę. No tutaj szkieletem będziemy musieli walczyć, to na pewno. Jest już wieża, więc jak widzicie, komputer przynajmniej w bitwach zaczął jakkolwiek sprawniej funkcjonować. Eee, mimo wszystko, mimo wszystko. I tak jeszcze to nie jest takie trudne.
I tak komputer wykonuje po prostu masę takich, wiecie, głupawych błędów, głupkowatych strat, jak to, jak to powiedział pewien klasyk. Tutaj? Dobra, przeżył. Okej, skontrujesz go, więc ładnie. I teraz tego. Dobra, papa, pięknie. Cztery szkielety straty. Super. Ile wraca? Osiem. Super. E, zajmij ten budynek, nie przejmuj wojska. Coś zombie było. Okej, dobra, to nie ma problemu. To para zombiaczków jest, więc, więc luźno, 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 moi drodzy. Cieszę się strasznie, bo mm, w zasadzie zaczynam powolutku realizować taki swój zamierzony cel, bo, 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 bo mówię, jakby chciałbym przejść na pracę przy kanale do, do tak powiem, full-time job, nie? E, kompletnie, kompletnie to mnie interesuje w tym momencie. I jakby staram się to realizować. Staram się w tym realizować, czyli po prostu staram się trzaskać sporą ilość materiałów, jak pewnie zauważyliście. Generalnie teraz mam taki tryb dnia, że, że, że po prostu sztywno wstaję sobie rano o, o konkretnej godzinie, nie pozwalam sobie tam na jakieś przesypianie dnia czy coś takiego, kładę się spać jakoś szybciej. To też ciekawe, bo z, z koleżanką rozmawiałem właśnie na ten temat, z współlokatorką swoją drogą. Właśnie mówi, że no, ten, jak to jest, że tak, no, jakąś taką motywację sam sobie nakładasz, czy, czy, czy jak to tam robisz? I właśnie kiedyś było tak, że na początek, jak działałem właśnie sobie przy YouTubie, to jeszcze nie było jakieś tam duże, ale miałem też trochę inną sytuację finansową wtedy, więc mogłem sobie pozwolić na takie dosyć frywolne pracowanie, frywolną pracę, przepraszam, nie frywolne pracowanie, bo co to za forma w ogóle jest, kolego Ignacy. Frywolną pracę dosyć sobie mogłem pozwolić. I wtedy właśnie było tak, że wstawałem sobie, wiecie, kiedy chciałem. Kompletnie kiedy chciałem i, i przez to, wiecie, zacząłem sobie o dziewiątej wstawać, potem o dziesiątej, zdarzało się, że o jedenastej wstawałem i nagle, kurde, budzisz się rano, mówisz, cholera, gdzie jest cały dzień, nie? Czy rano? Wtedy to dla mnie rano to była jedenasta godzina. A potem siedzisz do trzeciej w nocy przy tym komputerze, na dobrą sprawę nic się już nie dzieje ani w internecie, ani nic, a ty tylko siedzisz i marnotrawisz czas, więc wtedy stwierdziłem, że no, trzeba sobie nałożyć taki rygor, a, że ja nigdy nie miałem problemu z nakładaniem sobie rygoru, takiego samodyscypliny, bo na przykład w liceum e, ja nigdy nie, nigdy mnie nikt nie musiał budzić. Ja zawsze wstawałem z budzikiem i zawsze wstaję po jednym budziku, czego nienawidzi moja dziewczyna, która, która po prostu do, do powstania potrzebuje kilkunastu budzików. No ale mówię, ja się wyuczyłem, żeby właśnie wstawać z jednym budzikiem, że powiem po wojskowemu trochę, i po prostu na, na sztywno po prostu zawsze i teraz po prostu przestawiłem sobie tak, że o ósmej rano sobie nastawiam budzik, dzięki czemu do godziny dwunastej po prostu mam taki plan dnia, żeby wszystko zrobić, czyli wszystko, co jest bieżące dzienne, czyli trzeba wstać, trzeba zjeść śniadanie, trzeba się umyć, trzeba nagrać Heroesy. I to jest teraz, jak na przykład nagrywam, to jest dwunasta godzina i takim najpóźniejszym czasem, kiedy nagram pierwszy odcinek, to musi być dwunasta chyba trzydzieści. Dlaczego? E, dlatego, że muszę potem e, zacząć wrzucać filmy, bo inaczej nie zdążą na to piętnastą trzydzieści czy tam szesnastą trzydzieści wejść. Właśnie, jeśli jesteśmy przy temacie wrzucania, to jeszcze powiem na początku następnego odcinka, żeby, żeby na pewno nie uciekło, bo jesteśmy w środku materiału, więc może to komuś uciec. E, jeśli, jeśli zobaczycie w komentarzach pytanie o to, to możecie też sami odpowiedzieć. E, usunąłem intro. E, dlaczego usunąłem intro? Z tego powodu, że sprawiało ono strasznie dużo problemów. E, dostawałem mnóstwo komentarzy od Was, że na początek, zwłaszcza jak film się pojawiał, to niektórzy ludzie mieli taką sytuację, że e, Jasne, kupuj. E, że po prostu mało cyklopów, okej. Że przesuwało im materiał, to znaczy intro się nie... Zdążyło się doładować na przykład do czterystu osiemdziesięciu p, a w siedemset dwadzieścia i tysiąc osiemdziesiąt już się nie ładowało. I wtedy było, dochodziło do takiej sytuacji, że przez pierwsze trzy sekundy leciał obraz z filmu, a gadał już mój, jeszcze, mój, jeszcze leciała moja muzyka z intra. E, I do czego to prowadziło? Do tego, że na całej ścieżce materiału było przesunięte o trzy sekundy. To jest kwestia coś YouTube'owa, zdecydowanie, bo film na przykład zdążył się już dawno przetworzyć na samym YouTubie, a z tym intrem on miał jakieś wyjątkowe problemy z przetworzeniem i robił to bardzo, bardzo długo i e, no przez co to wpływało oczywiście na jakość materiału, więc postanowiłem, że po prostu zrezygnuję z tego, dobra, zacznijmy stąd, że zrezygnuję z tego intra e, na rzecz właśnie jakby takiej e, pewności tej pracy. No. Nie mogę sobie na to pozwolić, żeby mógłbym to wstawiać na części materiałów, ale on tam można to wstawiać, jeżeli chodzi o datę czasową, czyli na przykład od tego dnia do tego dnia możemy sobie dołożyć intro. Więc postanowiłem, że po prostu olejemy temat intra kompletnie. Zrób to grubę wzdłuż. Eee, było fajne, ja też lubiłem i dużo osób kojarzyło na pewno to intro ze mną. Arcylisz plus trzy. Czy to mi zwiększyło lisza samego? piętnaście. Nie, nie zwiększyło. Mm. Mm. Słabo. Sporo osób to, to intro oczywiście ze mną kojarzyło i, i mówiło, że jest bardzo fajny. Nawet już widziałem pierwszy komentarz, się powił, ej, dlaczego nie ma intra? No kurczę, no nie ma intra, no bo, bo mówię, jest wadliwe. Jest wadliwe, jest, jest trochę trefne, więc no nic, niestety, trudno. Po prostu stwierdziłem, że no coś za coś. Wolę mieć, wolę mieć pewność, że ten materiał się nie popsuje, niż, niż, niż po prostu taką, wiecie, wieczną niepewność, czy, czy będzie dobrze, czy nie będzie dobrze, bo to według mnie źle wpływa na taki wizerunek, bo wydaje mi się, że, że powinno się utrzymywać taki profesjonalny w miarę wizerunek. Do takiego staram się dążyć. E, oczywiście z lepszymi lub gorszymi efektami, to, to nie ulega żadnej wątpliwości. Ale mimo wszystko uważam, że warto, żebym ten poziom trzymał. Dlatego, dlatego stwierdziłem, że no, trudno, odpuścimy sobie intro. Coś za coś. Gonimy. Jesteśmy nieumarłymi. Myślałem, że ta dyplomacja moja więcej zaskoczy, bo na tym bohaterze mam dyplomację, dlatego tak przezornie po prostu olałem część tych walk, które, które po prostu mogły nastąpić. E, ile ty zadasz obrażeń? No, nawet paru zabijesz. Okej. Defend, defend. Czemu strzeliłem w dolnego? To oczywiście to nie zmieniłoby niczego w tej bitwie, ale zwykle jednostki ruszają się w kolejności od góry do dołu. Eee, zawsze się ruszają w kolejności od góry do dołu, jeśli mają taką samą prędkość. Dlaczego? Dlatego po prostu strzelam w dolnego, bo wiem, że ten dolny będzie bił na pewno i on już, e, moja jednostka nie będzie już wtedy miała kontrataku. Dlatego po prostu forsuję... Mm, dobra, Tant, ty to już się ostaniesz w tym zamku, na to wygląda. Dlatego raczej staram się zrobić ruchy na początek. Smoczą kryptę, jasne. Dlatego staram się wykonać ruchy na początek tymi e, zbić możliwie te dolne jednostki, bo wiem, że one uderzą i kontrataku nie dostaną. Eee, dlatego po prostu pozwoliłem sobie dostać obrażenie od górnego, od dolnego nie. Jest w tym logika, bo można też uderzyć w górnego, bo wiadomo, że on z nas uderzy pierwszy. Wolę mimo wszystko w tego dolnego wtedy sieknąć, żeby on już na pewno przyszedł i uderzył mniej. Bo tego górnego wiedziałem, że smokiem raczej dobije. Taka dedukcja taktyczna. A jeszcze w ogóle tak ciekawostek swoją drogą, to nie sądziłem, że ktoś może zadać takie pytanie, ale było właśnie, pojawiło się pytanie w komentarzach, że właśnie Ignacy, czy mógłbyś jakoś tam bardziej tłumaczyć serię dla, dla jakichś takich nowicjuszy, czy, czy osób, które tak, aż tak dobrze nie znają Heroesów, więc zachęcam, to ja też mówię w intrze do kanału, że generalnie jeżeli ja tak przynajmniej robię, nie, nie, oczywiście nie, nie mam monopolu naprawdę, ale jeśli chcesz poznać kanał czyjś, to, to generalnie polecam. Wiem, że to jest głupia zamiana, ale mogę sobie na nią pozwolić. Poza tym potem o tym zapomnę, <laughs> więc wolę to zrobić od razu. Stąd zacznijmy zbierać armię? Zacznijmy stąd. To jak już jesteśmy w taki sposób, robimy to, to Lisz jest chyba szybszy, nie? Zdecydowanie. Więc polecam po prostu najpierw wejść sobie na playlisty i, i w playlistach praktycznie jest wszystko. Jest w ogóle cała playlista, która się nazywa Heroes od A do Z. To gorąco, gorąco zachęcam do przejrzenia. Ona, pierwsze odcinki są słabszej jakości, bo to był w zasadzie początek mojego kanału. Ja stwierdziłem, że w ogóle taki kanał zbuduję, czyli taki poradnikowy. No ale w końcu się <laughs> skończyła sytuacja, kiedy, czy zaczęła się sytuacja, kiedy no nie było już czego robić poradników, bo, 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 bo wszystko w tematyce Heroesów zostało powiedziane, przynajmniej według mnie. Ostała się jeszcze ta jedna nieszczęsna część z... Tutaj rekrutujmy wojsko. Stała się ta jedna nieszczęsna część omówienia zamków, która, która nigdy nie została poruszona jeszcze. To jesteś dziewięć do sześciu, siedmiu do siedmiu. E, więc no to jest jeszcze jakieś takie wiszące na pewno nade mną, jak topór nad katem. A tutaj Gildii Magów zacznijmy sobie robić. No, chciałbym mieć animatora, skoro już mam magię ziemi. Tak, coś może ulepszymy tu jeszcze? Może was? Tak, ulepszmy was. Dlaczego? Żeby mieć więcej szybkości, żeby armia nie była aż tak wolna. Wrzuć to, wrzuć to, wrzuć to, wrzuć to. Co bierzemy? Zombiaki? Zombiaki. Szkielety to jeszcze przyjdą, szkielety zawsze przychodzą. Dobra, teraz poprzestawimy jakoś mądrze armię. Coś takiego? Why not? A, jedziesz. Bez zwłoki. Ciśniemy w wrogów. Eee, dobra, więc jeżeli, jeżeli jesteście zainteresowani jakimś takim poszerzeniem swojej wiedzy z Heroesów, ja bardzo szczegółowo, przynajmniej starałem się bardzo szczegółowo to zrobić. Czy efekt wyszedł taki? Mam nadzieję, że tak. Mam nadzieję, że tak. Eee, więc polecam, polecam sobie pooglądać i posprawdzać, jak to wyszło mi. Bo, bo wydaje mi się, że omówiłem praktycznie wszystkie elementy. Oczywiście część rzeczy na pewno uległa zmianie w moim myśleniu, bo na przykład kiedyś zupełnie dezawuowałem zdolność dyplomacji. Co dzisiaj kompletnie e, myślę o tym w drugi sposób, że właśnie dyplomacja jest bardzo dobrą zdolnością, ale to wyniknęło jakby też z grania więcej w Heroesy i takiego starania się minmaksowania tej rozgrywki. No i nie ukrywam w ogóle w żaden sposób z waszych komentarzy. Tak ja, ja na pewno przekonałem się do wielu taktyk w, w rozgrywaniu z komentarzy. Na przykład o Armageddon Składzie nigdy w życiu nie słyszałem, dopóki dowiedziałem się dopiero o tym z komentarzy, więc no brawo Ignacy, to był bardzo dobry ruch, muszę przyznać. Jestem z ciebie dumny.
Wlatuj tu. No i zabij tego. A Armageddon Squad, no ewidentnie. Armageddon Squad to był, to był typowy przykład, kiedy, kiedy dowiedziałem się czegoś od, od oglądających e, z komentarzy. Więc no tutaj tuszę dla was po prostu. Bez sensu trochę, Ignacy. Nie podlecisz. Hejsta nie będzie. Ale będzie strzał w głupi ryj. Przecież szkielety powinny się zwrócić. dwadzieścia pięć, trzydzieści dwa. Zwróciły się. Gnajmy w stronę zamku, bo zakładam, że tutaj wróg będzie miał jakiś zamek szybki, więc jakiś szybki rush na zamek to jest zawsze dobra rzecz w takiej sytuacji. Tant. Tant, mój drogi, tant. Tobie nic nie pomogę. Teraz ty. Kurde, sforsujmy to. Mamy magię ziemi, powiedzcie, że mamy mądrość tylko jeszcze na odpowiednim poziomie. Kurde, podstawowa. To nic mi to nie da. Siódmy dzień. Ua. Liczę. Liczę na liczę. Okej, to też jest e, śmieszny żart, który powtarzam w, w każdej sytuacji, kiedy mam liszę w armii. I, i zawsze mi się wydaje równie śmieszny jak na początku. <laughs> Okej, raszujemy tutaj. Zamek, zamek, w tą obstawiam. Powiedzcie, że dobrze. Powiedzcie, że dobrze. Tak jest, dobrze. Nawet będzie trochę walki, ale, ale myślę, że i tak będzie tego warte. Prawie jak L'Oreal. Mm, Okej, skończmy turę. Wiecie co? Ja bym wziął już tą armię i polazł na wrogów. To jest jej mało. Przestawmy się nieco. Te zombiaki co mogą porobić? trzydzieści osiem, no mogą trochę porobić. Dobrego. Jest animator. O, jest. Jest też slow, jest też haste. Czy sprzedawać się i zabrać armię, czy zaczekać jeszcze jakiś dzień? Poczekajcie, zanim zrobimy to, to tak tamten przeskoczmy tędy. Tędy. No tutaj na pewno. Dobra. Okej. Pamiętajcie, zawsze zanim, zanim zaczniecie się sprzedawać, spojrzyjcie na, na to, co się znajduje na mapie. Ja tego rzadko robię, ale, ale przypomniałem sobie o tym, więc nie wolno hejtować. Bez wampirów będzie mi ciężko. Nie no, kurde, jeszcze dzień zaczekamy. Zaczekamy jeszcze dzień i tyle. E, to będzie trzeba zwojować. Ktoś mi cały czas dobija na telefon, widzę. Dobra, słuchajcie, zwojujemy to w następnym odcinku. Mamy dwadzieścia trzy minuty i w następnym odcinku sobie trochę popitolimy. Tak mi się wydaje, więc zachęcam was gorąco. Dzisiaj mówię, spora ofensywa materiałów, a jak jeszcze widziałem komentarz, że Azeroth Warsy są trochę długie, więc postanowiłem zrobić trzy części z półtorej godzinnej gry na pół godziny, więc uważam, że to nie jest jakoś strasznie długo. Macie cztery materiały, zbliża się weekend, więc będziecie mogli sobie na spokojnie nadrabiać. Jeśli jesteście zainteresowani, to praktycznie wszystko wrzucam w playlisty, więc zawsze możecie sobie odświeżyć na bieżąco. Układ playlist jest od naj... ostatnio dodanych filmów do playlist, więc możecie zawsze zobaczyć sobie, co na początek było tam aktualizowane mniej więcej. No i tyle, moi drodzy. Zachęcam was bardzo gorąco do komentarzy, do aktywności, bo jesteście w to niesamowici. No i co? Ja byłem Ignacy, a wy byliście wy. A to były Heroesy trzy. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa.